Od naszej rozmowy, kiedy odbierałeś statuetkę za odkrycie roku, trochę minęło, złapałeś trochę masy mięśniowej.
No mozzarella mi zaczęła smakować we Włoszech, <laughs> więc ja trochę jem. Nie, tak żartowałem. Ogólnie po prostu wyjechałem za granicę, ciężko trenuję, czasem też chodziłem na siłownię, żeby się wzmocnić. No i trochę przybrałem na pewno, ale nie czuję, żeby mi to spowolniało, po prostu czuję się dobrze.
Ale rozmiar dresu jest o jeden większy po wyjeździe?
A to zależy co, jedna koszulka może, ale ogólnie jest w porządku.
Okej, przejdźmy już do tego meczu. Jak to by się dzisiaj grało przeciwko Rumunom? Bo tak w środku, w pierwszej połowie no, zdominowaliście Rumunów, w drugiej już zszedłeś, odpoczywałeś, podejrzewam, że przed Euro, tak?
Trzeba trenera spytać. No ja na pewno chciałem rozegrać całe spotkanie, ale myślę, że zagraliśmy konsekwentnie, graliśmy cały czas swoje, to co chcieliśmy, zdominowaliśmy rywala, cały czas kruszyliśmy ten mur, który nam postawili, ponieważ było ciężko trochę skonstruować, bo bronili praktycznie dziewiątką, tylko napastnik był z przodu, no dziesiątką jeszcze <laughs> bramkarz. Dobrze się bronili, ale strzeliliśmy 3 bramki z stałych fragmentów gry, pokazaliśmy, że to jest nasza mocna strona. No i cieszymy się z tych 3 punktów.
A spodziewaliście się, że postawią taki właśnie autokar trochę w polu karnym?
Tak, spodziewaliśmy się, bo widzieliśmy, jakim systemem zagrają. W drugiej połowie zmienili na ten, co grali <clears throat> u siebie w Bukareszcie. Po prostu my też zrobiliśmy swoje zadania, które bardzo dobrze wykonywaliśmy i dzięki temu zdobyliśmy 3 punkty.
Pamiętasz, kiedy ostatni raz przegraliście na Stadionie Narodowym? Arek Milik nie pamiętał, szczery był.
Ja też nie pamiętam. I oby jak najdłużej ta fala <clears throat> była.
No w 2014 roku mecz towarzyski, pamiętasz, kto był rywalem? 0-1.
Nie przypominam sobie.
Szkocja.
No, ważne, żeby grałem po prostu w domu, to nasza twierdza i zawsze tutaj musimy wygrywać.
No właśnie uważam, że te mecze przed własną publicznością są taką, powiedzmy, najmocniejszą stroną w tej chwili reprezentacji Polski, że tu nie przegrywacie, wygrywacie i dzięki temu ten awans do Rosji może być zapewniony tak szybko?
Na pewno z meczu na mecz, gdy wygrywamy, zbliżamy się do tego awansu, aby pojechać na te mistrzostwa świata. Mamy po swojej stronie 12 zawodnika, który nas naprawdę dzisiaj wspierał i gdy czasem coś tam jakaś zadyszka była, albo po prostu gdzieś Rumuni zaczęli bardziej operować piłką, to czuliśmy te wsparcie i po prostu ruszyliśmy na nich.
Stres na ławce trochę był w tych końcowych minutach. Rumunia strzeliła bramkę, później tak były dwie, trzy groźniejsze wrzutki. Ta gra się przeniosła raczej na naszą połowę, tam na co się działo na ławce wtedy?
Nie, spokój, bo wiadomo, jak dochodzi ta stracona bramka, chcieliśmy zagrać na 0 z tyłu, się nie udało. Jeszcze właśnie po rikoszecie, szkoda, że tak, ale ładna wpadła. Nadal graliśmy swoje, dobrze się broniliśmy, wiemy, że mamy bardzo dobrą defensywę, organizację i wygraliśmy po prostu dzisiejsze to spotkanie.
Przed tobą teraz Euro U21. Jaki cel? Mistrzostwa Europy?
Dokładnie tak.
Bierzecie inny scenariusz w ogóle pod uwagę?
Nie.
Okej, powodzenia, dzięki.
Dziękuję bardzo.